Łukasz Pałka, Money.pl, dzień dobry. Komisja Nadzoru Finansowego opublikowała właśnie listę zaleceń dla firm oferujących Polakom grę na rynku forex. I o tym, czy te zalecenia są potrzebne i czy będą skuteczne, porozmawiam dzisiaj z naszymi gośćmi, a w studiu mecenas Patryk Przeździecki, reprezentujący klientów firm brokerskich przed sądami, i Andrzej Tomczyk, szef polskiego oddziału firmy brokerskiej Admiral Markets.
Dzień dobry.
Dzień dobry panom.
Dzień dobry, witam.
Panowie, zacznijmy od tego, że chyba zgodzicie się ze mną, że rynek forex generalnie w Polsce nie cieszy się w tej chwili najlepszą opinią, nie ma najlepszego wizerunku. I zastanawiam się nad powodami takiej sytuacji. Dlaczego właściwie tak jest i czy ktoś dawno temu, regulując ten rynek, popełnił jakiś błąd na przykład? Panie Patryku.
Panie redaktorze, no rynek forex generalnie nigdzie na świecie nie, że tak powiem, nie jest pozytywnie postrzegany. W wielu krajach, na przykład w Ameryce Północnej, konsumenci praktycznie zostali pozbawieni przez organy nadzoru możliwości zawierania transakcji na rynku forex w modelu oferowanym w Polsce. Jeżeli chodzi o nas, no, przyczyny są różnorodne. Przede wszystkim jest to bardzo ograniczony nadzór. Musimy pamiętać, że mamy tutaj do czynienia z rynkiem nieregulowanym, z rynkiem, na którym obrót ma miejsce poza obrotem zorganizowanym. Organy nadzoru mają ograniczone możliwości działania. No ale też z drugiej strony obserwujemy małe zainteresowanie organów administracji publicznej i instytucji państwowych, jeżeli chodzi o nadzór nad tym rynkiem.
Panie Andrzeju, zgodzi się pan z tym?
Częściowo się zgodzę, częściowo zgodzę się z tym, iż kilka błędów zostało popełnionych w historii, natomiast nie zgodzę się co do samej definicji tego rynku. Tak, jak najbardziej jest to rynek pozagiełdowy, rynek OTC, natomiast nie nazywałbym go już w tej chwili rynkiem nieregulowanym. Z tego względu, że proszę pamiętać, że usługi, które świadczone są w obrębie rynku forex, świadczone są przez podmioty regulowane, przez firmy inwestycyjne, przez domy maklerskie w rozumieniu polskiego ustawodawstwa. Tak więc te firmy znajdują się pod nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego i wszystkie usługi, które świadczą dla klientów, również podlegają kontroli. Tak więc ten rynek faktycznie jest pozagiełdowy, cechuje się kilkoma kwestiami troszkę innymi od giełdy, na przykład to, że nie ma na tym rynku jednej ceny.
To, że każdy z brokerów właściwie samodzielnie przy współpracy z dostawcami płynności ustala tą cenę i ta cena jest obowiązująca dla klienta. To jest największa różnica i myślę, że to jest ta kwestia, która wymaga największego uregulowania.
I ta, która budzi największe kontrowersje w sporach tak naprawdę klientów z firmami brokerskimi często.
Jeżeli chodzi o definicję tego rynku, ja też z panem do końca nie mogę się zgodzić. Proszę pamiętać, że jeśli chodzi o firmy brokerskie, które oferują w Polsce klientom dostęp do tego rynku, w przeważającej mierze są to firmy zagraniczne. I wobec tych firm Komisja Nadzoru Finansowego ma bardzo ograniczone pole manewru i bardzo ograniczone możliwości nadzoru. Tak jak pan powiedział, no, jest to rynek szczególny, na którym nie obowiązuje jedna cena, jest niezliczona ilość miejsc obrotu. Klient tak naprawdę najczęściej nie ma możliwości weryfikacji prawidłowości ceny, po której została rozliczona jego transakcja. Także brokerzy forex do tej pory w większości przypadków nie informowali klientów, skąd biorą te ceny, który podmiot dostarcza im kwotowania. Dochodzi też do wielu praktyk napiętnowanych przez Komisję Nadzoru Finansowego, właśnie wspomnianych przez pana wytycznych. Chociażby tutaj podam przykład następczego rekwotowania cen przez brokerów ważnie zawartych transakcji, co nigdy nie może mieć miejsca przy rynku regulowanym, tak? No,
No właśnie, do tego tematu jeszcze bym chciał wrócić za chwilę, natomiast na początku powiedzieliśmy o wytycznych, które Komisja Nadzoru Finansowego zaproponowała firmom brokerskim. Teraz do września firmy mają czas na to, żeby się do tych wytycznych dostosować. Ich jest 16, ten dokument ma ponad 40 stron. I panie Andrzeju, dostosujecie się do nich? Czy branża generalnie dostosuje się do tych wytycznych, które komisja zaproponowała?
Myślę, że nie ma innej możliwości. Nadzór, wydając wytyczne, wskazał pewną drogę i kierunek, w którym branża powinna podążać. Także w mojej ocenie nie ma innej możliwości niż zastosowanie się do wytycznych nadzoru i wdrożenie ich do końca września bieżącego roku.
Mhm. Ale tam na przykład jest taka wytyczna poświęcona, dość istotna moim zdaniem, poświęcona temu, że firmy brokerskie będą miały obowiązek informować klientów o tym, ile klientów w danej firmie traci pieniądze, a ilu zyskuje. I to jest w ogóle do zrobienia. Co te dane pokażą?
Wszystko jest do zrobienia. Kwestia zaangażowania środków i zasobów w celu przekazania tych obliczeń. Jest kilka punktów, nad którymi warto się zastanowić, tych wytycznych. Ogólnie wytyczne należy odebrać jako pozytywny obraz tego, jak nadzór widzi ten rynek za kilka lat. Czyli bardziej transparentny, z większą przejrzystością i lepszą ochroną konsumenta na tym rynku. To jest zdecydowany plus. Natomiast nie do końca w tej chwili wiem, jak firmy inwestycyjne podejdą do kilku zagadnień. To, o czym pan wspomniał, czyli prezentowania wyników po klasach aktywów, czyli firma inwestycyjna będzie musiała na koniec danego kwartału pokazać, jak wyglądały zyski bądź straty klientów na przykład przy inwestycjach na rynku forex, na indeksach, na kontraktach na akcje. To jest dość proste do zrobienia. Mnie bardziej zastanawia wytyczna 11, która to obliguje firmy do przekazywania informacji, które mogą być informacjami poufnymi. Dlatego, że tam pojawiają się zapisy o tym, iż firmy inwestycyjne mają ujawniać tak zwany markup, czyli swoją marżę na spreadzie, różnicy pomiędzy kursem kupna i sprzedaży. Mają w sposób jasny wskazywać, z którymi kontrahentami doszło do rozliczenia transakcji oraz jakie warunki de facto ci kontrahenci świadczą. Panowie, to są informacje poufne, to są informacje handlowe. Myślę, że to jest renegocjacja wielu, wielu umów dla całej branży i proszę wyobrazić sobie sytuację taką, gdzie wchodzimy na stronę brokera. Przykładowo przymierzamy się do otwarcia rozpoczęcia świadczenia takiej działalności w Polsce i wchodząc na stronę danego podmiotu polskiego, mamy cały biznesplan.
No właśnie, panowie, to bo wspomniał pan o wytycznej, która będzie trudna do zrealizowania przez firmy brokerskie. To proszę wybaczyć może trochę absurdalne pytanie, ale to może ich nie realizować. Bo, panie Patryku, no zastanawia mnie to, czy jest jakiś przepis prawny, który nakazywałby właściwie brokerom dostosowanie się do tych zaleceń Komisji Nadzoru Finansowego. Czy to nie jest tak, że Komisja Nadzoru Finansowego napisała wytyczne, które pójdą do szuflady tak naprawdę i w praktyce nie będzie mogła ich egzekwować?
Nie ma takiej możliwości. Tak jak pan Andrzej tutaj zaznaczył, te wytyczne muszą zostać zrealizowane. Jeżeli chodzi o status prawny tych wytycznych, który jest przedmiotem sporu w doktrynie, nie ulega kwestii, iż wytyczne i rekomendacje stanowione przez KNF nie należą do źródeł powszechnie obowiązującego prawa, aczkolwiek Komisja Nadzoru Finansowego na podstawie ustawy o nadzorze finansowym wydaje stanowiska, rekomendacje i wytyczne, które mają służyć doprecyzowaniu pewnych niedookreślonych pojęć prawnych, przepisów, wytyczne, które mają zagwarantować prawidłowość obrotu na rynku. Komisja Nadzoru Finansowego rzecz jasna posiada instrumenty prawne, aby te wytyczne wyegzekwować w postaci chociażby środków nadzoru administracyjnego, środków też sankcji administracyjnych w postaci chociażby zaleceń pokontrolnych, a w przypadkach bardziej skrajnych nawet nałożenia kar finansowych na brokerów lub też cofnięcia licencji.
Ale o ile wiem, takie rzeczy nie zdarzają się zbyt często u nas, prawda? I czy to właśnie, czy to świadczy o słabym nadzorze, czy o tym, że ten rynek jest tak dobry w Polsce?
Jeżeli chodzi o rynek forex, ja uważam, iż polskie domy maklerskie nie mają sobie wiele do zarzucenia. Oczywiście zdarzają się przypadki ekstremalne, szczególnie w takich sytuacjach bez precedensu, jak był to 15 stycznia zeszłego roku, kiedy przez rynek walutowy przeszło prawdziwe tsunami. Oczywiście tu pojawia się wiele zastrzeżeń. Myślę, że pan Patryk ma sporo pracy dzięki temu. Natomiast ogólny obraz funkcjonowania polskich domów maklerskich na rynku uważam, że jest bardzo dobry. Jeżeli porównamy to do sytuacji, które mają miejsce w obszarze jednolitego paszportu w Unii Europejskiej, na przykład na Cyprze, to uważam, że polskie podmioty raz, że działają etycznie, dwa, że są pod bardzo dobrym nadzorem.
Wspomniał pan o tym 15 stycznia ubiegłego roku, o tym Czarnym Czwartku, który wzbudził bardzo duże kontrowersje, dużo sporów, które teraz się toczą w sądach z niektórymi brokerami. Tam chodziło, tak przypominając historię, o debety klientów, które powstały w wyniku ponownego rozliczenia transakcji, rekwotowania cen, o czym wielokrotnie pisaliśmy. Pan reprezentuje firmę, która klientom te debety umorzyła i moje pytanie jest takie, no właściwie dlaczego to zrobiliście?
Przede wszystkim była to sytuacja bez precedensu, sytuacja, której nie dało się przewidzieć. My działamy na rynku, budując zaufanie i budując pracę z klientem opartą na partnerskich zasadach. Tak więc jako, że uznaliśmy, że to nie było działanie, które mogło zostać przez klientów przewidziane i skala tego była niewielka, z tego względu, że my naszych klientów ostrzegaliśmy kilka miesięcy wcześniej, iż
Że coś takiego może się wydarzyć, rozumiem to.
powiem panu tak, oczywiście nie braliśmy aż tak czarnego scenariusza pod uwagę, iż dojdzie do takiego załamania na rynku, natomiast inwestowanie na jesieni 2014 roku i początku 2015 roku w instrumenty oparte ze szwajcarskim frankiem było bardzo ryzykowne, stąd decyzja o podniesieniu wymogu depozytowego, przez co ograniczyliśmy liczbę transakcji na tym rynku przez naszych klientów.
Panie Patryku, tak z pana doświadczeń z klientami, których pan reprezentuje, Do jakich wniosków pan doszedł, jeżeli chodzi o forex? W sensie takim, dla kogo to jest rynek tak naprawdę? Czy w ogóle taki klient czy gracz początkujący ma na tym rynku jakiekolwiek szanse?
Generalnie sam forex jest rynkiem tak naprawdę międzybankowej wymiany walut. On został dostosowany na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat na, nazwijmy to, potrzeby konsumenckie, tak? Natomiast jest to rynek, na którym czekają nadzwyczajne niebezpieczeństwa na konsumenta, chociażby co zostało ujawnione podczas wydarzeń Czarnego Czwartku, sytuacje, kiedy zlecenia obronne klientów w ogóle nie były wykonywane przez część brokerów forex, a nawet doszło do skrajnych przypadków zmian cen transakcyjnych, tak? No, paroksyzmem tego wszystkiego są sytuacje, w których doszło do debetów rzędu kilkuset tysięcy, kilku milionów złotych, tak? Gdzie gospodarstwa domowe wpadły w potworne zadłużenie, o czym nie były informowane i nawet myślę, że domy maklerskie nie przewidywały w wielu wypadkach takich sytuacji. Ale tak jak pan Andrzej powiedział, większość domów maklerskich w Polsce zachowała się przyzwoicie, wzięła część odpowiedzialności na siebie. Miejmy nadzieję, że również podmioty, które wystąpiły do sądów przeciwko Polakom, w końcu pójdą po rozum do głowy i także dojdą do przekonania, iż są współodpowiedzialne za to, co się stało.
Panie Andrzeju, ostatnie pytanie. Czy zgadza się pan z tym, że no, klienci powinni być lepiej informowani o tym ponadprzeciętnym ryzyku związanym z inwestowaniem na Forexie? Czy pana zdaniem ta informacja u brokerów jest wystarczająca?
Ja uważam, iż aktualna informacja jest satysfakcjonująca, jeżeli zostaną wdrożone, a zostaną do końca września tego roku wytyczne polskiego nadzoru. Myślę, że w tej kwestii samego informowania niewiele już można zrobić, dlatego że będą rozszerzone testy adekwatności. Klient będzie musiał kilkukrotnie potwierdzić, iż jest świadom swojej zdolności finansowej, swojego doświadczenia i wiedzy, aby na tym rynku inwestować. Wiadomo, że jeżeli osoba będzie chciała inwestować na rynku pozagiełdowym, to takiej możliwości się nie zabierze. Będzie w dalszym ciągu szukać tej możliwości, czy u podmiotów polskich, a lepiej, żeby to były podmioty, które są pod nadzorem naszego rodzimego nadzoru, niż gdzieś za granicą. Tak więc uważam, iż stopień, w jakim firmy inwestycyjne informują na temat ryzyka, jest dobry, a będzie jeszcze lepszy. Natomiast uważam, iż nie to jest meritum sprawy. Najważniejsze, żeby klienci byli na tyle wyedukowani, nie ostrzegani, żeby sami, czy pracując na rachunku demonstracyjnym, czy na niewielkich kwotach, sami obserwowali i uczyli się, jakie ryzyka tam się czają, gdzie faktycznie mogą ponieść tą stratę, a gdzie jest pole do zarobku. Forex przez ostatnie kilka lat w Polsce jest mocno demonizowany. Przykleiło się kilka łatek takiego rynku, na którym można wszystko stracić. Istotnie można i można bardzo dużo pieniędzy zarobić. Jeżeli klient podchodzi do inwestowania w sposób hazardowy, czyli kładzie wszystko na szalę i uważa, że dużo zarobi, tak się może stać istotnie. Natomiast może mieć miejsce sytuacja odwrotna, kiedy rynek pójdzie w drugą stronę, tak samo jak na rynku kontraktów terminowych czy giełdzie, i straci dużo. Tak więc jeżeli klient jest świadom przede wszystkim usługi, jeżeli jest świadom swoich zdolności co do realizacji takich transakcji na rynku, posiada wiedzę z zakresu inwestowania, z zakresu zarządzania kapitałem, bo to jest numer jeden, będzie w stanie na tym rynku przetrwać. Tak więc tutaj uważam, że trzeba oddać sporo polskim brokerom, którzy robią dużo, żeby inwestora edukować i zwiększać jego poziom wiedzy, aby czuł się na tym rynku bezpiecznie.
No tak, czyli można podsumować naszą rozmowę tym, że mimo wszystko jest to rynek dla wybranych tak naprawdę i trzeba dysponować dużą wiedzą, żeby na tym rynku grać. A druga sprawa jest taka, że to instytucje obecne na naszym rynku powinny dbać o to, żeby zasady były fair play, krótko mówiąc. Panowie, bardzo dziękuję za rozmowę. Patryk Przeździecki, Andrzej Tomczyk, Łukasz Pałka, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.